Nerw małżowinowo-powiekowy.
Tutaj. Ten najbardziej u góry, to też go widać na tym preparacie.
Mhm. Policzkowy dogrzbietowy
To jest ramię dogrzbietowe.
i policzkowy dobrzuszny.
Ramię.
I on się tam dzieli. Do warg i gdzieś
Tutaj też ten dobrzuszny się dzieje na... A to jest cały czas ramię dobrzuszne.
Na co?
No nieważne, po prostu się dzieli, a to jest ramię dobrzuszne.
Mhm. Oddaję gałązkę. I dopływ.
I teraz żyły. Zaczynamy od jugularis externa.
Tak. I dzieli się na maxillaris do góry.
Tu do góry idzie maxillaris i tu wchodzi profunda maxillaris do środka.
Mhm. Tak. Oddaję auricularis
Do góry.
Tak, caudalis.
caudalis do góry.
Mhm.
Później idzie na femoralis superficialis
To idzie tutaj to.
Tutaj, no. Tak.
i auricularis rostralis.
To tam przechodzi dalej.
I tam dalej przechodzi w stronę ucha.
Dobra. A, sorry, tutaj temporalis jest tutaj, tak, gdzieś.
Tu.
To temporalis to błąd w rozczytaniu.
No, to tak jak...
Ym, co to jest później? Tam na dole idzie.
Lingwa.
Lingua
Tu jest...
Nie no, tu idzie najpierw facialis cały.
facialis, tak?
Znaczy, no to jest... Na początku jest lingua facialis.
No Tutaj.
Doktor Zawadzkiej przynosi atlasy. Wszystko. Jak się chcecie uczyć tego?
No doktor Zawadzki przychodzi z atlasami.
Przynosi i Libicha, i psa, i kota.
Ej, no mówcie, bo leci.
I Popeskę.
Tu idzie facialis.
Ola, pomóż mi teraz.
No to tu jest najpierw lingua, lingua facialis i ona się rozdziela na lingualis, ta.
Tak, na lingualis.
Tu jest arcus hyoideus.
Od któ- no, profunda lingualis.
Później dalej jest lingualis i ona oddaje jeszcze sublingualis i profunda lingua.
Tak.
Tu jest facialis. I tu jest
Y, labialis
Tu oddaje w dół.
labialis inferior.
inferior. Angualis oris.
Nie no, najpierw...
Od labialis inferior.
No i,
O, tu.
Tak, jest napisane.
Tu idzie, no tego tu nie widać.
To trochę nie ma sensu, bo tak mieszacie. No i tu dalej leci sobie facialis. Tu, tu, dalej tu.
Jest labialis superior.
I tu jest y, labialis superior.
Tutaj, tu jest labialis superior.
Tu jest y, nasi lateralis, to tutaj.
No, musi być nasi dorsalis
Nasi
Tu jest nasi dorsalis,
jeszcze.
dorsalis, a tu jest
I kąta oka.
kąta oka.
kąta oka.
Dobra.